Dofinansowujemy nasze jednostki do nie tylko inwestycji, ale również do działalności bieżącej. Ta inwestycja, która tutaj będzie realizowana, będzie mogła liczyć na dofinansowanie w ramach środków unijnych z programu REACT-E U ponad dziesięć milionów, ale pięć i pół miliona dofinansowuje samorząd województwa lubuskiego. Szpital partycypuje, bierze kredyt. Coraz trudniej jest realizować inwestycje w szpitalach, w jednostkach ochrony zdrowia, no, z uwagi na to, że świadczenia, które są refundowane w ramach kontraktów Narodowego Funduszu Zdrowia, nie pokrywają absolutnie kosztów, jakie ponosi szpital. Pani prezes wyraźnie powiedziała, że wręcz przeciwnie, nawet są niżej wyszacowane.
Tu zmieni się wszystko. Ja myślę, że to jest taka inwestycja, o której możemy mówić, przełomowa wręcz, dlatego że szpital funkcjonuje jakby głównie w oparciu o dwa oddziały, czyli oddział ortopedyczny i rehabilitacyjny. Nie ma tutaj miejsca na to, żeby zwiększyć możliwości po prostu pracy zarówno w zakresie ortopedii, jak i rehabilitacji. Budowa nowego pawilonu spowoduje uwolnienie sporą, sporej części powierzchni tutaj, którą będzie można w przyszłości adaptować na właśnie ortopedię i dzięki temu pozyskać na przykład dwie nowe sale operacyjne i trochę łóżek, tak aby po prostu wzmocnić ten pion działania szpitala, który jest no, kluczowy i główny, a kolejki, które są w okolicach pięciu lat oczekiwania na zabiegi wynikające z normalnych zapisów, świadczą o tym, że jak, jak duże są potrzeby w tym zakresie.
Bo chcemy się ciągle rozwijać, mamy nowych kolegów, szkolimy, to jest, to jest, każde tam te pokolenia się w końcu zmienią kiedyś. E, zakładamy, że mm, oprócz bardzo do, oprócz coraz to lepszych, powiedzmy, mm, poziomu mm, wyposażenia i standardu na oddziałach, powinniśmy pacjentom zapewnić też coraz lepszy standard także tej rehabilitacji. Rehabilitacja, tutaj mieliśmy kiedyś dwie rehabilitacje, których szefem jest doktor Chełchowski, ale powoli się to zaczyna robić ciasne. Stąd ten pomysł, stąd te wszystkie wysiłki, które w tym kierunku w ogóle idą, żebyśmy mogli tych pacjentów jakby po pierwsze zapewnić im jednak większy komfort, no bo to będzie także do, estetycznie będzie to ładniej, a poza tym będzie tam więcej ludzi, będą większe pomieszczenia, także jeżeli chodzi o fachowość i o, o, o jakość, mam nadzieję, że to będzie dużo lepiej. Czyli krótko mówiąc, wyjdzie nam bardziej zadowolony, bardziej wyrehabilitowany pacjent.
Na chwilę obecną mamy łóżek rehabilitacyjnych trzydzieści. W tym nowym budynku będzie, będzie to pięćdziesiąt łóżek, w związku z tym praktycznie podwoimy ilość naszych pacjentów. Wymogi Narodowego Funduszu Zdrowia mówią o tym, że minimalna ilość terapeutów w stosunku do dziesięciu pacjentów to jest jeden terapeuta. W związku z tym będziemy potrzebować na pewno i więcej terapeutów, i także pewnie usługi pielęgniarskiej. Marka naszego ośrodka i to, w, jaki spo-, w jakich warunkach będziemy pracować, będzie w jakiś sposób na pewno zachęcające do tego, żeby tutaj przyjść do pracy.